Dziś także w sposób szczególny, tu w tym świętym miejscu, dziękujemy za cudowne wydarzenie z października 2008 roku. Ono pobudza do refleksji i zapewne przyczynia się do umocnienia wiary w realną obecność Pana Jezusa w Eucharystii. Katolicy Podlasia, a także liczni pielgrzymi z Polski i zagranicy nawiedzają parafialny wieczernik w Sokółce, dziękując i zarazem prosząc o potrzebne łaski. Siostry i bracia, nie możemy jednak zatrzymać się na tym, co się wydarzyło kilkanaście lat temu. Nie możemy zatrzymać się i ciągle opowiadać o emocjach, jakie wtedy towarzyszyły nam i wielu ludziom w naszej ojczyźnie. Trzeba wspominać to wydarzenie, jakim było przeniesienie cząstki ciała Chrystusa do naszej sokólskiej świątyni. I trzeba powracać do homilii, którą wtedy wygłosił ówczesny metropolita białostocki arcybiskup Edward Ozorowski. On w niej wyjaśnił, nakreślił, co się tutaj wtedy wydarzyło. Ale jednak przychodzimy tutaj także i dziś po to, by lepiej zrozumieć, by zgłębić, z czym się wiąże Eucharystia. Otóż, moi drodzy, ona ma być potwierdzeniem jedności i zarazem budować jedność.